Co ty robisz z tą lornetką? Nie widać? Obserwuję. Nie za wcześnie, żeby obserwować gwiazdy? A nie za wcześnie, żeby pić? Poza tym nie patrzę na gwiazdy, tylko na sąsiadów. Lornetką astronomiczną od dzieci daje świetne przybliżenie. To chyba lekka przesada. Aha! Wiedziałam, że nie segregują śmieci. Chcesz zobaczyć? Nie mam zamiaru brać w tym udziału. Zastanawiam się, czy nie powinnam tego zgłosić. W końcu łamią prawo. A to twoje obserwowanie jest legalne? To jest wyraz mojej odpowiedzialnej obywatelskiej postawy. Ta, jasne. Sąsiedzi chyba się teraz kłócą. Nie chcę tego słyszeć. Właściwie to ona krzyczy, a on stoi ze spuszczoną głową. Pewnie przez te nieposegregowane śmieci. Teraz to on krzyczy, tak? A ona płacze. Pokaż. Daj spokój, kobieto. Będziesz się tak dawała traktować jakiemuś facetowi? Ciekawe, o co im poszło. Pewnie całe osiedle ich słyszy, bo mają otwarte okna.